Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziś jesteśmy w lesie w Borowiczkach na rodzinnym spacerze. Jak się podoba, dziewczynki?
Dobrze, i tam sroki gniazdo chyba mają.
No, trzeba tak patrzeć na naturę.
Właśnie.
Faktycznie jest tam wysoko gniazdka. Ja tutaj, korzystając z tej okazji, chciałam Państwu zaprezentować mój pierwszy tomik wierszy, tak? Wiersze o myśli.
Wierszomyśli.
Krótkie wierszyki napisane przez mamę w różnym, w różnym czasie, tak?
Tak.
Sprzed kilku lat i takie obecne. I są jeszcze nasze zdjęcia, tak, dziewczynki, w środku. Z różnych naszych wycieczek, robione głównie przez nas, tak?
Tak. Tak.
Także serdecznie polecamy.
O, mama.
Książeczkę można nabyć w naszym sklepiku lub wysyłkowo. <laughs> Dziękujemy bardzo. Do widzenia. Pa, pa.